Cześć, Tomasz
I Sebastian.
Ale co ja tu nagrywam? No.
Zatrzymaliśmy się przed kapitalnym wodospadem w miejscowości Luczki.
Ale nie jest to cel naszej dzisiejszej wycieczki.
Bo jeśli właśnie przeszliście Tatry Niżne,
Weszliście na Krywań,
albo na Wielki Krywań,
byliście na Babiej Górze,
zgubiliście się w Wielkiej Fatrze,
macie w zwyczaju wychodzić w góry po południu?
to ta wyprawa jest właśnie dla Was. Odsapnęliśmy troszeczkę i zabieramy Was na Wielki Chocz, czyli najwyższą górę Gór Choczańskich.
Mhm.
Góry Choczańskie to pasmo o długości zaledwie 18 km i szerokie tylko na 4 do 8.
Mimo swoich niewielkich rozmiarów, ich położenie sprawia, że zdecydowanie warto je odwiedzić.
Zwłaszcza ich najwyższy szczyt.
Naszą wycieczkę zaczynamy w Jastrzębiej Dolinie.
Samochód zostawiliśmy na niestrzeżonym parkingu.
Ale za to darmowym.
Oby.
Nasz wariant wejścia jest jednym z najkrótszych.
Bo to tylko trochę ponad 4 km. A pierwszy kilometr idziemy szutrową drogą.
I jesteśmy w Jastrzębiej Dolinie.
Mhm.
I zmierzamy.
Na Wielki Chocz.
Dokładnie. Jest 14.
No na pewno.
Szlak pokazuje godzina 55, że nam zostało na szczyt.
Ale im nie wierzymy im troszeczkę.
No raczej pewnie będziemy szli dłużej. Jakbyśmy doszli o 16, to by było super.
Ale pewnie będziemy koło 17. Ale w 2 godziny może zejdziemy.
Także może przed zmrokiem uda nam się zejść na dół.
No, może być.
Trochę jest
Ciepło. Dobrze, że nikogo nie ma. To będę szedł w kalesonach.
Lepiej w kalesonach niż w samych majtkach.
No nie wiadomo, jeszcze mamy sporo pod górkę.
Jesteśmy na 1000 metrach. Czyli jeszcze mamy...
Jeszcze 600 do góry.
Dokładnie. A zobaczcie, nie wiem, czy tam widać. Szlak idzie ostro, ostro, ostro do góry za nami.
No, może trochę widać.
No, także zobaczymy, ile nam to zajmie, ale wchodzi się.
Bardzo ciężko.
No, dobrze, że jesteśmy na lekko z plecakami, bo jakbyśmy mieli cały ekwipunek, to by było bardzo trudno tutaj wejść na zmęczonych już nogach jednak.
No tak, no do szlaku nie możemy mieć pretensji, tylko do własnych nóg.
Nie, no bo szlak jest...
Jak to szlak.
Dokładnie, szlak jest w porządeczku,
A my nie.
a my nie. Jest źródełko. <clears throat> A wody nie dolewamy? Mamy fragment z łańcuchami, ale są pod śniegiem.
No nieciekawie. Nie wiem, jak stąd zejdziemy.
No musimy pokazać naszym widzom, jak to wejście tutaj wygląda o tej porze roku, żeby nie było zaskoczenia i pretensji w komentarzach, że nie pokazujemy.
Jak jest naprawdę tylko parę ładnych, łatwiejszych momentów.
Tylko pewne chwyty są bez problemu. Ten łańcuch to jest tak, wiesz. Jesteś.
No nie nagrywaj, bo się łańcucha łapie.
Zobaczymy, czy jest z niej dobry widok. Nie. Nie ma, Sebastian. Idziemy najpierw zobaczyć, ile mamy.
Z powrotem.
Tak, do auta.
Szczyt jest bardzo rozległy. Tego nie widać, ale nie spodziewaliśmy się, że to jest aż tak duża góra.
Dokładnie. Wielki Chocz. 1608 metrów. No i teraz będziemy wracać do Lucki.
621, to chyba tam byliśmy.
2 godziny 15?
2 godziny, to wyżej.
2 godziny, Vital Park. Wydaje mi się, że my jeszcze gdzieś po drodze mamy auto. Że to będzie troszeczkę bliżej.
Ale to gdzieś było na 600 tam, tylko nie wiem, 620 czy 600, trochę wyżej może.
Z haczykiem. No jakieś tak, więc mniej więcej tyle trzeba będzie przejść. Czyli około 2 godziny mamy na dół.
Tak, ale jest 17. My już troszeczkę odpoczęliśmy, to nie to, że od razu nagrywamy, tylko weszliśmy chwilę, bo odpoczęliśmy, napiliśmy się wody. Także mamy dobry czas, powinniśmy zdążyć do 19 na dół.
No dokładnie. Jesteśmy na szczycie.
O, żebym nie spadł.
Tu jest róża wiatrów, zaraz wam ją pokażemy.
No dokładnie.
Weźcie przysuń, bo...
No widać mnie przecież.
Aha. No. Jest opinia, że te góry, w sensie ta góra, Wielki Chocz, z niej jest najpiękniejszy widok w całej Słowacji.
No.
Jest na to duża szansa.
No to pokażmy.
Widok był dobry,
Ale nie kapitalny.
bo przejrzystość powietrza,
Nie była kapitalna. Ze szczytu udało nam się zbiec.
mimo że ja nie biegam.
W niewiele ponad godzinę.
Droga na górę i z powrotem, mimo zmęczenia,
I przerw na uzupełnienie wody.
zajęła nam niecałe 3,5 godziny.
Mi też nalejesz?
I jesteśmy z powrotem pod Jastrzębią, tak? Jastrzębią Doliną.
Także jak widzieliście, udało nam się wejść na tą górę. <laughs> Na Wielkiego Chocza.
I co? I jest 19, po 19 i obiecujemy wam, że już dzisiaj nie będziemy chodzić po górach.
Na pewno nie. I co? I mamy nadzieję, że wam się podobało na Wielkim Choczu. No i
No i prosimy o komentarze, subskrypcje i lajki. Byłoby nam miło.
tak, także jak dotrwaliście do tego momentu, to dajcie kciuka i tam wbijcie suba, jak jeszcze tego nie zrobiliście. Do zobaczenia.
Cześć.
I tu jest wielki Chocz. Po naszemu wielki, wielki skór. Zasłonić się przed widzami, czy...
Tak! Co za zboczeniec. No już, Głuszek, zjeżdżaj z tą kamerą.